Witam serdecznie. Kolejny dzień w off-gridzie. Kolejny tydzień. No jak widzicie, z sieci dalej nie mam zużycia. Jest godzina 20. Panele nadal produkują jeszcze troszkę. Tutaj na baterii widzicie 50 V. W dalszym ciągu, no już pobieramy z baterii. No dzisiaj dużo się działo. Dużo energii było pobierane, bo ładowałem samochód. Tu macie statystyki średnie dzisiejsze. 0,2 kW tylko pociągnięte z sieci. Jak na razie, no bo niestety w mojej sytuacji nie mogę być całkowicie w off-gridzie, bo sam prysznic przepływowy, no to jest 8,5 kW, więc no resztkę sobie dobiera z sieci to, co potrzebne. Bardzo ładnie wieje od kilku dni. Są mocne podmuchy wiatru. Zobaczcie, jak kręci. Tak do 7-8 metrów na sekundę. A akumulator mi padł, więc dokładnie Wam nie pokażę. I tutaj ładowarka od wiatraka pięknie, słuchajcie, ładuje. Mamy 47, tu może pokażemy waty. No, teraz słabe podmuchy, ale momentami jak zawieje, to 500 do 800 wat potrafi wykręcić. O, zobaczcie, w ciągu 2 dni nakręciło już, proszę Was, około 3 kW. 3 kWh. No wcześniej takich osiągów nie miałem na tym niebieskim falowniku. Na tym ustrojstwie, no to rocznie jak zrobiłem, nie pamiętam, tam 60 kW chyba. To było wszystko na rok. No zobaczymy, jak się będzie sprawować ta ładowarka. Nie będę jeszcze zachwalać. Jeszcze dalej eksperymentuję z ustawieniami, bo tak naprawdę to nie wiem do końca, jak to ustawić, żeby to najbardziej optymalnie działało.
Więc próbuję różne ustawienia, zapisuję je oczywiście w laptopie. No i tu jeszcze będą drobne zmiany. Oczywiście przepięciówka na tym akumulatorze, wyjściu z falownika na wszelki wypadek, no bo maszt wysoki, jakby trzasnęło gdzieś kiedyś. No i tu będzie trójfazowa różnicówka z wiatraka bezpośrednio, no i uziom tu będzie jeszcze podłączony, który mam zwinięty tu w kącie. No. Więc tak to wygląda na ten moment. Niewiele drgnęło w temacie, no bo niestety dużo roboty, dzień długi, no i ciągle coś się robi. Także no. No i filmów mało było też ostatnio. Postaram się nadrobić w najbliższym czasie. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, hej.